Cześć, to ja, nazywam się Kadu i żyję raczej dobrym życiem. Mam samolot, klub nocny, a nawet łódź podwodną. O samochodach już nie mówiąc, bo mam ich naprawdę sporo. Ale czegoś mi brakuje. Nawet kiedy prowadzę swój bolid Formuły 1 przez ulice miasta, odczuwam pewną pustkę. Dzisiaj po raz kolejny kradnąc samochód, żeby dorobić sobie na boku jeszcze trochę pieniędzy. Nie mówię, że mam ich mało, bo raczej jest ich sporo. Także bardziej traktuję to jako rozrywkę i takie oderwanie od codzienności. No ale mimo wszystko, jadąc tym samochodem, uświadomiłem sobie, że to, czego mi brakuje, nie leży w tym, czego nie mam, bo mam naprawdę dużo, ale leży w tym, jak to wszystko zdobyłem. I dlatego postanowiłem zacząć wszystko od nowa, rzucić to, co osiągnąłem do tej pory i spróbować zdobyć wszystko legalnie, tak jak należy. Dlatego zabrałem się do tworzenia nowej postaci, która wyszła mi całkiem nieźle jak na standardy kreatora Rockstar. Przypomina trochę dziecko Niko z GTA 4, ale to już inna sprawa. Także mając nową postać i zaczynając wszystko od nowa, rozpocząłem samouczek w GTA. Jak się okaże, później był to niestety duży błąd. Tak rozpoczęła się moja przygoda po raz kolejny w GTA Online. Po wylądowaniu poznałem Lamara po raz kolejny, który zabrał mnie na wyścig.
What that shit do, you big old pimp, you? Look at you, dude. You like smaller than you look in your picture.
Po drodze uderzyliśmy w jakiś samochód i prawdopodobnie kogoś zabiliśmy w wybuchu, ale jest to mniejsza sprawa i w zasadzie nikt na to uwagi nie zwrócił, a już na pewno nie Lamar, który prowadził ten samochód.
Yeah, dawg. This the spot right here.
Po dojechaniu na miejsce miałem wybrać swój pierwszy samochód i wiedziałem, że ten wybór jest bardzo ważny, ponieważ z racji, że gram zgodnie z przepisami, nie mogę żadnego samochodu ukraść, a pierwszy samochód będę mógł kupić dopiero później, ponieważ na razie nie będę miał na niego pieniędzy, więc wybrałem Mercedesa, żeby wyglądać jak prawdziwy człowiek sukcesu. No i ruszyłem do akcji.
Także wyścig się zaczął. Ja niestety musiałem przestrzegać przepisów ruchu drogowego, a także wszystkich innych przepisów, które były, więc był to jeden z najdłuższych wyścigów, jaki kiedykolwiek w życiu jechałem, z uwagi na to, że musiałem zatrzymywać się na każdym czerwonym świetle. Jak możecie się domyślać, dojechałem na miejscu drugim. Nie jest to dużym zaskoczeniem.
He looking for somebody low-key right now.
Także po krótkiej rozmowie z Lamarem zostałem poinstruowany, żeby udać się na spotkanie.
B1000 with you, I think of you. Look, it's a big exchange of merchandise going down.
Na spotkanie, z którego miałem wynieść pewną paczkę. Jak się okaże, nie było to takie proste. Dojechawszy na miejsce, starałem się porozmawiać z tamtymi ludźmi. Niestety nie byli oni raczej przyjaźnie nastawieni i szybko wyciągnęli pistolety, więc schowałem się za ścianą, żeby mnie nie zabili. I zastanawiałem się, jak mam tą paczkę zdobyć. Na szczęście okazało się, że osoba, która tą paczkę niesie, uciekła stamtąd, więc ruszyłem za nią w pościg. Oczywiście musiałem zatrzymać się na czerwonym świetle, ale gdy tylko zmieniło się na zielone, ruszyłem dalej, gdzie natrafiłem na kolejne czerwone światło, więc żeby nie tracić czasu, zjechałem w prawo w boczną uliczkę. Jak się okazało, był to niestety mało skuteczny skrót, bo trafiłem na kolejne czerwone światło. Ale po pewnym czasie udało mi się nadgonić, delikatnie przekraczając prędkość, ale myślę, że na to możemy przymknąć oko, ponieważ starałem się dokonać oczywiście obywatelskiego zatrzymania. Pierwsza próba zepchnięcia auta z drogi niestety nie poszła zgodnie z planem. Plus jest taki, że tego auta nie skasowałem, ale minus taki, że musiałem znowu nadgonić. Na szczęście zatrzymał się na światłach i był w miarę łatwy do zatrzymania, więc nie tracąc czasu wybiegłem z samochodu, wyciągnąłem go. Jak się okazało, niestety pobiegł szybko do kolejnego auta, które znalazł lepsze, bo znalazł Mustanga. Cała zabawa zaczęła się na nowo. Znowu go próbowałem zatrzymać, on mi znowu uciekał i to nie było wcale takie łatwe, bo musiałem, kiedy on przejeżdżał przez skrzyżowanie, a było czerwone światło, ja musiałem stanąć. Ale w efekcie udało mi się go zatrzymać i wyciągnąć z samochodu po raz kolejny. Z tym, że tym razem, podczas gdy próbowałem go wywracać do czasu, aż nie upuści paczki, dziad ukradł mojego Mercedesa i wtedy zdałem sobie sprawę, że niestety samouczka nie jestem w stanie przejść, nie łamiąc przepisów, bo musiałbym go zabić, a jak wiadomo nie mogę tego zrobić, więc postanowiłem usunąć tą postać i zrobić jeszcze raz taką samą, tylko tym razem pominąć samouczek, no bo niestety nie jestem w stanie go przejść, ale o tym będzie w kolejnym filmie i zapraszam Was do oglądania, bo akcja nabiera tempa.